Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, bardzo
Dzień
Dzień dobry,
mi
dobry.
proszę bardzo.
miło. Dzień dobry, Elżbieta Polak, bardzo mi
Chcieliśmy przekazać tutaj
Agnieszka, dzień dobry.
miło. Elżbieta Polak, bardzo mi miło.
Bartłomiej Zaczkowski.
Mamy nadzieję, że sprawimy trochę radości dzieciaczkom tymi zabawkami.
A ja bardzo chciałam podziękować. Podziękować za tą inicjatywę, bo to naprawdę szlachetna inicjatywa na tym, tych właściwie na nowej waszej drodze życia i życzyć wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dużo słońca i ciepła i miłości w swoim życiu. I jeszcze raz bardzo dziękuję w imieniu wychowanków. Na pewno sprawiliście im straszną radość.
Mamy nadzieję.
I one poczekają tutaj tak długo, aż dzieci wrócą ze szkoły i same sobie te prezenty pozabierają.
Otworzę.
Także bardzo dziękuję.
Fajnie.
Proszę przyjąć od wychowanków takie podziękowanie.
Dziękujemy bardzo, jakie piękne są.
No i taką sówkę zrobioną przez nas, żeby to był mądry związek.
Dziękujemy.
Dziękujemy, bardzo
<laughs>
<laughs> Bardzo
dziękujemy.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.